Dr George Rodonaia był psychiatrą i neuropatologiem, który nigdy nie wierzył, że Bóg istnieje. Nie wierzył w słowa napisane w Piśmie Świętym. Nigdy nie myślał o Bogu ani o Biblii, ani o boskości. W 1976 roku miał 20 lat i już pracował jako lekarz w Gruzji. Zdobył doktorat i tytuł magistra, ale miał kłopoty z KGB. Nie mógł uciec z Rosji, bo był ważnym naukowcem i KGB o tym wiedziało. Celowo został potrącony przez agenta KGB, który wjechał na chodnik, aby go przejechać. Tak zginął i tu zaczyna się jego historia. Stałem na chodniku, gotowy do odlotu do Nowego Jorku. Czekałem na taksówkę, kiedy samochód na chodniku uderzył we mnie. Przeleciałem w powietrzu 10 metrów, a potem samochód przejechał po mnie. Moi przyjaciele i krewni zabrali mnie do szpitala. Lekarze uznali mnie za zmarłego. W piątek wieczorem umieścili mnie w kostnicy. Pierwszą rzeczą, jaką pamiętam, było znalezienie się w tej sferze całkowitej ciemności. Nie czułem fizycznego bólu. Wciąż jakoś byłem świadomy swojej egzystencji. Byłem nadal George'em i całkowita i kompletna, największa ciemność, jaką widziałem, czarniejsza niż jakakolwiek czerń. Ona mnie otaczała i przytłaczała. Byłem przerażony. Tego się nie spodziewałem i nie byłem na to przygotowany. Byłem w szoku, że jeszcze istnieję i jednocześnie nie wiedziałem, gdzie się znajduję. Prześladowała mnie myśl, jak mogę istnieć, skoro już mnie nie ma? To było niesamowite doświadczenie. Ta ciemność istniała nie poza, ale istniała wewnątrz mnie. A ja byłem w środku tego strachu i nie rozumiałem, dlaczego i jak ta ciemność istniała. Gdzie ja byłem? Zrozumiałem, że nie mam ciała, ponieważ nie czułem go. Potem pomyślałem, co może być pozytywnego w ciemności? Bez wątpienia światło. Nagle znalazłem się w świetle, jasnym, białym i mocnym, bardzo jasnym. Było jak flesz z lampy błyskowej, choć nie migało. Przez cały czas było bardzo jasne.
To światło było tak potężne, tak palące. Nie można go do niczego porównać. Żadne słowa nie są w stanie tego wyjaśnić. Światło było tak palące i czułem, jakby przechodziło przez ciało, ale przecież ja nie miałem ciała. Na początku jasność tego światła była dla mnie bolesna. Nie mogłem bezpośrednio się w nie wpatrywać. Bałem się tego światła. Chciałem wejść w cień, żeby uchronić się przed tym światłem. Czym jest to światło? Nie wiem. Można je nazwać światłem Boga, można je nazwać światłem życia. Ale światło to światło, a ciemność to ciemność. Jako psychiatra i naukowiec nie zastanawiałem się nad tym. Jedyną rzeczą było to, że byłem w świetle. Jednak powoli zaczynałem odczuwać bezpieczeństwo, ciepło. Wszystko nagle zrobiło się wspaniałe. Następnie ujrzałem wirujące wokół mnie molekuły, atomy, protony, neurony, latające dosłownie wszędzie. Z jednej strony wydawało mi się to chaotyczne, jednak z drugiej ten cały chaos miał w sobie jakąś prawidłowość. To wszystko było jak jedna układanka. Było piękne i wypełniało mnie radością. Ujrzałem uniwersalną formę życia. Przed moimi oczami jawiła się natura. W tym właśnie momencie cała troska o moje fizyczne ciało znikła. Zdałem sobie sprawę, że już go nie potrzebuję, że było ono dla mnie ograniczeniem. W pewnej chwili ujrzałem coś w rodzaju przeglądu własnego życia. Naraz zobaczyłem całe swoje życie od początku aż do końca. Jeszcze raz wziąłem udział we wszystkich wydarzeniach i dramatach, jakie przeżyłem. Wyglądało to jak holograficzny pokaz mojego życia. Było tylko teraz, a przede mną moje życie. Pokaz nie miał charakteru liniowego. Wszystko ukazało się naraz. Byłem ja. Było moje życie. Nie czułem winy, wyrzutów sumienia za to, co zrobiłem. Nie czułem się ani źle, ani dobrze, oglądając swoje porażki, błędy czy też osiągnięcia. Po prostu widziałem swoje życie takim, jakie było. To dawało mi zadowolenie. Zaakceptowałem swoje życie. Czułem się połączony ze światłem. Było to uczucie, które mi odpowiadało i bardzo w zgodzie z zasadami wszechświata.
Więc byłem tam, zalany tymi wspaniałymi rzeczami i przeżywałem to wspaniałe przeżycie. I wtedy poczułem, jak ktoś zaczął przecinać mój żołądek. Możecie sobie to wyobrazić? Okazało się, że zostałem zabrany do kostnicy. Stwierdzono śmierć i leżałem tam przez 3 dni. Postanowiono sprawdzić, jakie były powody mojej śmierci, więc zostałem poddany sekcji zwłok. Gdy lekarze przystąpili do autopsji, poczułem, jak jakaś ogromna siła łapie mnie za kark i wciąga. Uczucie było tak silne, że natychmiast otworzyłem oczy i poczułem ten straszliwy ból. Moje ciało było zimne, więc drżałem. Natychmiast przestali wykonywać sekcję zwłok, zabrali mnie do szpitala i rozpoczęli reanimację. Moje płuca przez długi czas były zapadnięte, więc zostałem tam przez następne 9 miesięcy, które spędziłem pod respiratorem. Mój powrót do zdrowia nie nastąpił szybko, ale życie wróciło. To była ciężka praca. Lekarze musieli pomóc mi przetrwać i pomóc mi zregenerować zdrowie i narządy. Kiedy wróciłem do życia, wydarzyło się wiele różnych doświadczeń. Doświadczyłem wiele odrzucenia, wiele walki z innymi. Nic jednak nie mogło zmienić mojego zdania. Znałem mój cel. Znałem swoją drogę. Nie byliśmy wychowywani w sposób Boży. W Związku Radzieckim nie chodziliśmy do kościoła. Byli ludzie, którzy chodzili, ale wtedy według nas to byli jacyś ograniczeni ludzie. Myśleliśmy, że są głupcami, że nie ma Boga. Ale te 3 dni pobytu w kostnicy zmieniły całe moje życie. Widzenie wszystkiego, co się działo wokół, widzenie siebie, mojego ciała, moich narodzin, moich rodziców, mojej żony, mojego dziecka i moich przyjaciół. I to Boże światło. Czasami rzeczy są po prostu naszym pojmowaniem, ale nie próbuję tego wszystkiego tłumaczyć, bo wiem i wierzę, że Bóg wie lepiej. Wierzę, że nie muszę wszystkiego wyjaśniać. A dlaczego zostało mi to pokazane i dlaczego zostałem wybrany? To było pytanie, które szczerze mówiąc mnie nie obchodziło. Obchodziło mnie to, że głęboko wierzę w Bożą miłość i Bóg jest miłością. I wierzę, że Bóg stworzył wszystko dla szerzenia dobra i dla niesamowitej przyszłości, jeśli jej nie zepsujemy.